Adwent i Wielki Post to dobry czas na postanowienia. Chętnie je podejmujemy, uczymy już małe dzieci, żeby jakieś postanowienia wielkopostne czy adwentowe sobie podjęły. Tylko jaki jest sens tych postanowień? O tym dzisiaj w Teologii przy kawie. Zapraszam. Komu są potrzebne postanowienia adwentowe? Komu są potrzebne postanowienia wielkopostne? Niektórzy, może bardziej tutaj skłaniając się ku takim świeckim rozwiązaniom, wolą postanowienia noworoczne. I każdy taki moment, czy to właśnie adwentu, czy Wielkiego Postu, czy Nowego Roku, to jest jakaś okazja, żeby zacząć coś od nowa i tymi postanowieniami spróbować jakoś zmieniać swoje życie i coś sobie do tego życia wprowadzić. Tylko jaki jest sens tych postanowień? Czym innym, myślę, są postanowienia noworoczne, kiedy chcemy się wziąć za siebie, czym innym raczej postanowienia adwentowe czy wielkopostne, kiedy próbujemy, żeby te nasze jakieś podejmowane praktyki miały znaczenie religijne, służyły jakoś naszemu życiu duchowemu. I tutaj bardzo ważna kwestia, z którą warto się zmierzyć w sobie, a mianowicie dlaczego my podejmujemy postanowienia, czemu one mają służyć, komu one są potrzebne i, i do czego one mają nas ostatecznie doprowadzić. Może na początek powiedzmy sobie szczerze raz na zawsze, że postanowienia adwentowe czy postanowienia wielkopostne nie są dla Boga. To znaczy Bogu nie są potrzebne nasze postanowienia. On jest doskonały, święty i kocha nas niezależnie od tego, czy my jemy słodycze w adwencie, czy ich nie jemy. Czy podejmujemy takie czy inne wyrzeczenie, czy go nie podejmujemy. Ale to my dla naszej relacji z Panem Bogiem potrzebujemy podejmować różnego rodzaju praktyki, które właśnie mają nam pomóc w umacnianiu tej relacji. I teraz żyjemy w tak dobrym, myślę, czasie, jeśli chodzi też o rozwój nauki o człowieku, o takim, o takim, o takim, w takim momencie, w którym głębiej rozumiemy, jak działa człowiek w różnym aspektach, w różnych aspektach i medycznym, i takim psychologicznym, że pewnie każdy z nas słyszał o tym, że robimy to, co mamy w nawyku, że bardzo wiele rzeczy, które podejmujemy, których robimy, które robimy na co dzień, po prostu są nawykowe, że tak funkcjonuje nas, nasz mózg. Im częściej coś powtarzamy, im częściej coś praktykujemy, tym, tym właśnie łatwiej nam to przychodzi i mniej zużywamy na to energii. Kiedy próbujemy wprowadzić jakąś zmianę w swoim życiu, Najczęściej jesteśmy bojkotowani przez samych siebie, bo nagle okazuje się, że, to, że wydaje nam się, że to jest takie trudne, że to nam zużyje tyle energii, że to wymaga od nas tyle wysiłku. I rzeczywiście tak jesteśmy skonstruowani, tak rzeczywiście działa nasz mózg, że nie lubi tych zmian, że kiedy dodajemy sobie jakąś nową praktykę, to wszystko w nas jakoś protestuje przeciwko tej zmianie, dlatego że trzeba użyć do tego więcej energii. To jest płaszczyzna biologiczna, tak jesteśmy skonstruowani, tak działamy. Natomiast jak to się ma do naszej relacji z Panem Bogiem, jak to się ma do naszej wiary? Rzeczywiście nasza relacja z Panem Bogiem potrzebuje jakiejś odpowiedzi z naszej strony, tak? To znaczy, jeśli jesteśmy w takim momencie swojego życia, że na przykład nawróciliśmy się i teraz chcemy pójść za Bogiem, ale do tej pory codzienna modlitwa to nie był temat, który był nam bliski, no to oczywiście przy takim pierwszym zachwycie, jakimś takim emocjonalnym poruszeniu, to może przez jeden, dwa, trzy, może trzy, cztery dni jeszcze będzie nam się chciało modlić i będzie nam się chciało trwać przy Bogu, ale kiedy jakiś ten taki zachwyt, takie emocjonalne poruszenie gdzieś tam się uspokoi, no to wtedy okazuje się, że odzywa się w nas to nasze stare życie, odzywają się w nas stare nawyki i ostatnią rzeczą, którą byśmy chcieli robić, to jest na przykład właśnie modlić się rano czy wieczorem, czy w ogóle znajdować na to czas w ciągu dnia. I teraz podjęte postanowienia czy podejmowane różne wyrzeczenia, one mają nam pomóc w tym, żebyśmy trwali w relacji z Panem Bogiem. Jeśli do tej pory nie czytaliśmy Słowa Bożego codziennie, jeśli nie, nie mieliśmy jakiejś relacji właśnie z Pismem Świętym, to oczywiście, że jeżeli sobie podejmiemy postanowienie, że od dzisiaj będziemy czytać codziennie piętnaście minut, dwadzieścia minut, no to pierwsze kilka dni będą dla nas trudne, dlatego że to jeszcze nam nie weszło w krew. Po dwóch tygodniach, trzech tygodniach, miesiącu już będzie łatwiej. I o tym właśnie warto pamiętać, że postanowienia, które podejmujemy, one mają służyć naszemu wyrobieniu się w jakimś aspekcie relacji z Panem Bogiem. To mogą być praktyki, jak na przykład modlitwa, czy czytanie Słowa Bożego, czy chodzenie częściej na Eucharystię, ale to może być też taka praca nad sobą, praca nad jakimiś wadami, czy nad cnotami. Wiem, że dzisiaj to jest niemodne, że ktoś pracuje nad sobą, bo mamy to przekonanie, że przecież Pan Bóg i tak nas kocha. Tak, kocha nas, ale czy my się dobrze czujemy ze sobą i czy my potrafimy odpowiadać na tą miłość Pana Boga, Kiedy trochę czasami może ulegamy takiemu, takiej, takiej postawie, no takim mnie Panie Boże stworzyłeś, takim mnie masz, nic się za bardzo z tym nie da zrobić. Otóż da się z tym coś zrobić, ponieważ Pan Bóg z jednej strony daje nam Ewangelię, daje nam wskazówki, jak chciałby, żebyśmy żyli jako Jego dzieci, a z drugiej strony sam mocą Ducha Świętego daje nam siły do tego, żebyśmy jednak pracowali nad sobą, żeby rzeczywiście w nas było widać to, że jesteśmy podobni do naszego Ojca, że jesteśmy podobni do Niego. I teraz e, mamy wszystko ze strony Pana Boga, żeby właśnie odzwierciedleć w swoim życiu to, to dzieciństwo Boże, tylko pytanie, czy z tego korzystamy. I właśnie takim, takim sposobem, na skorzy- takim jakby przejawem tego skorzystania jest właśnie podejmowanie pracy nad sobą, czyli właśnie różnego rodzaju postanowień, wysiłków ascetycznych. Mówiłam już o praktykach. Może jeszcze takim, taką właśnie dobrą, dobrym pomysłem na postanowienie adwentowe jest właśnie taka praca nad sobą, nad jakimiś swoimi wadami czy nad cnotami, które chcielibyśmy mieć. Przypuśćmy, ktoś bardzo szybko się denerwuje na innych, od razu ich osądza i gdzieś tam w głowie, może nawet nie, nie na głos, ale gdzieś w głowie kogoś tam wzywa, już od razu się na niego obraża. Ocze, oczywiście może to, żeby, może to być też kwestia charakteru, cholerycy mają trudniej w tej kwestii, ale z drugiej strony trochę jednak można pracować nad sobą i przyjrzeć się tej swojej postawie i znaleźć jakiś, jakiś sposób po prostu na zapanowanie nad sobą, tak? Czyli nie wiem, kiedy tutaj warto po prostu też spróbować znaleźć jakiś sposób na siebie. Ktoś na przykład jest wielkim bałaganiarzem i nigdy nie sprząta po sobie i nigdy nie ma porządku w swoich rzeczach. I tutaj znowu, jak sobie postanowi, że od jutra będzie miał idealny porządek we wszystkim, to wiadomo, że nie będzie miał, bo to jeszcze nie jest w jego naturze. Ale jak sobie postanowi, że na przykład będzie odkładać rzeczy na miejsce, trzy konkretne, które zawsze zostawia i które zawsze denerwują domowników, to i domownicy będą szczęśliwi i on trochę zapanuje nad swoją, nad swoją wadą, nad swoim bałaganiarstwem. Bałaganiarstwem. Oczywiście można tutaj szereg takich przykładów podawać, ale właśnie warto pamiętać, że te postanowienia adwentowe i wszelkie nasze jakieś próby mierzenia się ze, ze sobą czy jakiegoś zmagania, one ostatecznie mają służyć nam, służyć kształtowaniu naszego człowieczeństwa, naszego charakteru, naszej takiej wewnętrznej przemiany. One nie są potrzebne Bogu, ale nas zbliżają do Boga. Czy to będzie przez to, że podejmujemy jakieś praktyki, czy to będzie przez to, że właśnie pracujemy nad swoim charakterem, że pracujemy nad swoimi wadami, czy z kolei chcemy mieć więcej jakichś cnót, na przykład cierpliwości, Ktoś może się denerwować zawsze na swojego szefa w pracy. Szef jaki jest, każdy widzi. Wszyscy mamy swoich współpracowników i zawsze chcielibyśmy, żeby oni byli lepsi. I, i warto tutaj właśnie spróbować zmierzyć się z tym, co mamy na co dzień, tak? Jeśli denerwują nas, nas współpracownicy, jeśli denerwuje nas szef, to warto na przykład e, popracować nad cierpliwością, popracować nad tym, żeby go od razu e, jednej czy drugiej osoby nie osądzać, żeby odpuszczać, żeby przyjrzeć się temu, e, żeby właśnie spróbować e, mieć więcej w sobie jakiejś takiej wyrozumiałości. To jest też tak z tymi postanowieniami i z tą pracą nad sobą, że w tradycji chrześcijańskiej nazywamy to generalnie ascezą, tak? Nazywamy to jakimś, jakąś właśnie pracą nad sobą, jakimś postem też. Jest nam to potrzebne, dlatego że to jest jedyny sposób, żeby wyrobić w nas nawyki, nawyki, które chcielibyśmy mieć jako dzieci Boże, jako nowi ludzie. Bez tej pracy nad sobą, bez tej ascezy, bez tego podjęcia wyzwania, bez tego trudu, który jednak sobie jakoś tam zafundujemy w tych szczególnych okresach Adwentu czy Wielkiego Postu, będzie nam bardzo trudno trwać w relacji z Panem Bogiem i najczęściej po prostu będziemy w takim, w takim, w takim zachowaniu charakterystycznym dla dzieci czy dla osób jakichś takich niedojrzałych życiowo, które działają na zasadzie chce mi się, nie chce mi się. Tak? Jak mi się chce modlić, to się modlę. Jak mi się chce um, być dobrym dla innych, to jestem. Jak mi się nie chce, no to niestety muszą mnie wszyscy znosić. No nie, no właśnie dojrzałość polega na tym, że jednak trochę pracujemy nad sobą, bierzemy za odpowiedzialność za swoje życie i nadajemy temu życiu kierunek. Myślę, że ten czas też Adwentu może często dla nas, może często nam się kojarzy też z jakimiś porządkami, z jakimiś też przygotowaniami do, do Świąt Bożego Narodzenia, bo chcemy, żeby wszystko było dobrze w tym czasie. I myślę, że warto popatrzeć też na to, że ile energii potrafimy włożyć w jakieś takie zewnętrzne przygotowania, w jakieś, jakieś właśnie porządkowanie naszej przestrzeni, w której mieszkamy, a zapominamy może o tym, że no właśnie, że to nasze życie, to nasza codzienność też ma mieć jakiś kierunek, że, że ta relacja z Panem Bogiem wymaga od nas jednak jakiegoś uporządkowania, jakiegoś wejścia w jakiś rytm. Rytm, który będzie nam pomagać wtedy, kiedy już nam nie będzie się chciało po prostu. Kiedy my już, niezależnie od tego, czy właśnie chce nam się, czy nam się nie chce, Wybieramy czas na modlitwę, wybieramy jakieś konkretne postawy, konkretne zachowania, czegoś nie robimy, dlatego że to jest spójne z nami, to jest spójne z tym, czego tak naprawdę chcemy. Zachęcam, żeby w tych postanowieniach przyjrzeć się przede wszystkim sobie, popatrzeć, czego my potrzebujemy, czego konkretnie ja potrzebuję do relacji z Panem Bogiem. Nie patrzeć na sąsiadów, że ta czy inna osoba postanowiła sobie nie jeść słodyczy, nie pić kawy, czy jeszcze jakieś inne tutaj ascetyczne praktyki powzięła. One może są dobre, ja tego nie wiem. Tak? Bo jeżeli ktoś ma rzeczywiście problem ze słodyczami, to niejedzenie ich przez adwent może rzeczywiście mieć, mieć sens. Jeżeli ktoś widzi, że nadużywa kawy, to może rzeczywiście potrzebuje trochę takiego detoksu. Ale pytanie, na ile to służy też naszemu życiu duchowemu, bo to przede wszystkim my tego potrzebujemy po to, żeby wyrobić się, trochę jakby tak wyrobić w sobie taki mięsień wolnej woli, żebyśmy byli bardziej podatni na to, co Bóg chce w nas działać i jak Bóg chce nas prowadzić, a nie na nasze właśnie zachcianki. Żebyśmy nie byli takimi niedojrzałymi wierzącymi, którzy no, po prostu postępują tak, jak, tak, jak im przyjdzie ochota, a brakuje tej wytrwałości przy Panu Bogu. Zachęcam, zapraszam, życzę powodzenia. Jest dzisiaj jeszcze ostatnia prosta przed Adwentem. Zawsze można sobie jeszcze coś postanowić. A na Teologię przy kawie zapraszam już za tydzień.